W tym vlogu ja trochę pracuję, a Zygmunt lata samolotem małym, dwuosobowym. Później łamie rękę, ale nie przez lot samolotem. Odnajdujemy się w nowej rzeczywistości, wybieramy podłogę i farby do pokoju małej, a nasze wybory nie są oczywiste, także zapraszam Was już teraz do subskrybowania kanału i obejrzenia dalszej części vloga. Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym vlogu. Witam się z Wami tak dość nietypowo, <laughs> dlatego że przyjechałam sobie na nagrania, zdjęcia, trochę się przeliczyłam. Miejsce, w którym chciałam nagrywać, było po prostu dzisiaj przeludnione o tej porze i szukałam nowej miejscówki, ale chyba nic z tego nie będzie. Także zrobię teraz coś innego, robię taką bardziej pracę przy telefonie w takim razie, jak już mam możliwość, a to, co chciałam nagrać dzisiaj, będę musiała nagrać w domu. Czasami tak się po prostu dzieje, że coś nam się nie udaje. Ja już nauczyłam się nie przejmować takimi rzeczami, bo przyznam się szczerze, że... Czekajcie, czy mnie w ogóle widać? Czy tu nie jest za ciemno? Chyba trochę jest. Kiedyś bym się tym bardzo przejęła, sfrustrowała, a dzisiaj jakoś tak spokojniej na to patrzę. Po prostu nie teraz, to innym razem. Tym bardziej, że mam co robić, mam wręcz kupę takiej pracy przy telefonie, więc widocznie tak dzisiaj miało być. A jak widzicie, mam tutaj pięknie wszystko przygotowane. Tak samo jak tutaj, także przygotowałam się na te nagrania, ale ewidentnie dzisiaj nie pykło. No trudno. Trochę sobie popracowałam, ale znowu jestem w aucie w kolejnym ujęciu i właśnie mi się przypomniało, że jest godzina tak dziesiąta pięćdziesiąt trzy i Zygmunt za moment będzie leciał samolotem ze swoim kuzynem, który ma licencję, więc wszystko jest pod kontrolą. Nie wiem nawet jakim samolotem, wiem, że jakimś małym i poprosiłam go, żeby coś z tego nagrał, także teraz możecie zobaczyć perspektywę Zygmunta i tego, jak spędza aktualnie przedpołudnie.
Dzień dobry, szanowni państwo. Wykorzystując sytuację, że dziewczęta są w Bielsku, e, jadę latać samolotem. Nie jako pilot, jako pasażer, ale takim dwuosobowym ultralekkim. E, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i że spełni to moje oczekiwania. E, pilot kazał zabrać mi śrubokręt, więc nie jestem pewien co do jego intencji i co do jego pewności, aczkolwiek już ma za sobą dwie godziny lotu dzisiaj, więc mam nadzieję, że wszystko, myślę, że wszystko będzie w porządku, inaczej sobie tego nie wyobrażam. Więc dzień zapowiada się bardzo przyjemnie, a przynajmniej najbliższe dwie godzinki, bo potem muszę wracać do remontu domu.
Just all in my head.
Ciao!
Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be Honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see.
No i właśnie tym oto samolocikiem lataliśmy sobie. Było bardzo, było bardzo ładnie. Nad górami polataliśmy. Bardzo się cieszę, że się udało.
I jestem już w domu. Dzisiaj były odwiedziny najpierw u jednej babci, później u drugiej babci. I w sumie tak jest w ogóle piątek i godzina chyba siedemnasta. Zygmunt teraz poszedł pod prysznic, bo właśnie skończył do końca jeszcze robić jakieś tam poprawki w pokoju małej. I jutro właściwie możemy wybierać farbę i możemy wybierać podłogę, z czego bardzo się cieszę i na pewno to zrobimy. Julianka stęskniona za swoimi zabawkami przez cały dzień, magnesiki, różne inne <laughs> rzeczy i widzę, że się fajnie bawi. Bąbelek też stęskniony i już Wam pokażę jeden rzut, jak wygląda pokój. Wygląda to w ten sposób, widzę, że już umył nawet fajnie podłogę. I w sumie niewiele chyba się zmieniło od ostatniego ujęcia. Tak, tutaj będziesz miała pokoik. Jutro pojedziemy wybrać Ci farby i podłogę, tak? Żebyś miała pięknie. <laughs> Ogólnie mówiliście o tym, yy, jakiś tam komentarz przeczytałam, żebyśmy zostawili tą podłogę, bo jest przepiękna. I tak, ja się z tym z jednej strony zgadzam, ona jest naprawdę ładna, ale już Wam pokażę z bliska, o co chodzi, bo my tą podłogę mamy też w sypialni i w sypialni ona jest naprawdę w porządku, ale spójrzcie tutaj. Zobaczcie, ona ma takie y, uskoki, jakby o tutaj to fajnie widać. Uważam, że po prostu trzeba to zrobić porządnie i nawet jeżeli byśmy ją teraz zdecydowali się wyczyścić i tak dalej, ona mogłaby być ładna, ale ma za dużo takich uszczerbków, niedoskonałości, ma za dużo, o tutaj też spójrzcie, jak to wygląda, nie? Że jednak zdecydowaliśmy się położyć coś innego. No ale wygląda to już naprawdę coraz lepiej i nie mogę się doczekać już ścian i podłogi. Także Zygmunt się pięknie spisał. Zrobiłeś kawał dobrej roboty z tym pokojem. Ja też wiem, jak y, tutaj wyglądało, dlatego naprawdę miałeś, miałeś sporo pracy, ale wygląda naprawdę super. Pięknie wyrównałeś ściany.
Przenieśliśmy się tutaj, bo tam po prostu mała naprawdę tak dzikowała, <laughs> że ona już czuje chyba to pomieszczenie, że to jest jej pokoik.
No. Za dużo ma przestrzeni do, do rozbiegnięcia się.
Tak. Bardzo fajnie się spisałeś, także znowu będą pisać w komentarzach, że Zygmunt to jest człowiek, a ja tylko siedzę <laughs> i nic nie robię.
Nie no, na razie... Tak. Nie no, na razie to jest tylko i wyłącznie ten. Yy, na razie to jest po, tak, tak naprawdę zagruntowane. No teraz dopiero trzeba będzie zrobić kolor, odcięcia i podłogę.
No. Jutro jedziemy, tak? Wybierać?
Tak.
Super. A teraz powiedz, bo ja dodałam wcześniej, w tym vlogu już widzieliście, jak Zygmunt lata, bo coś tam nagrał, jeszcze tego nie widziałam, więc mam nadzieję, że to już zobaczyliście, jeszcze nie widziałam tych materiałów. Jak twoje wrażenia po dzisiejszym locie?
Fantastycznie.
Powiesz coś więcej w ogóle, z kim leciałeś?
Leciałem z moim kuzynem, który jest pilotem już. Polecieliśmy na działkę zobaczyć. Z góry dojrzałem, że chyba nam skosili trawę. Eee, co jest?
W ile tam dolecieliście? Swoją drogą?
dwadzieścia minut?
Ale czad. Ale czekaj, to długo.
Bo to malutki samolot był. To nie jest taki szybki.
Okej, bo tak kalkul... No nie no, autem byśmy lecieli stąd ponad godzinę dziesięć gdzieś, nie?
Godzinę dwadzieścia.
Godzinę dwadzieścia.
No.
No tak, no to dobra, okej. Jest, jest różnica.
No więc, więc bardzo fajnie było. Polataliśmy nad Bielskiem, nad Żywcem, zobaczyliśmy stoki narciarskie, <laughs> jak już wyglądają, ale jeszcze nie ma śniegu.
Tak. Bałeś się?
Trochę. Poznam mojego kuzyna, no co prawda no jest, jest pilotem, już ma wylatanych sporo, sporo godzin, ale wychowywałem się z nim i wiem, do czego jesteśmy skłonni i, yy, i co, co, co się...
<laughs> Ale wciąż to jest twój kuzyn. <laughs>
Co dla żartu może później tak, o.
Ale cieszę się, że... Jejku, jak Zygmunt mi, słuchajcie, napisał y, ziemia, ja specjalnie nie patrzyłam na telefon, bo ja się bardzo stresowałam, ale jak odczytałam tylko tam na górze w powiadomieniach mi się wyświetliło ziemia, to naprawdę poczułam taki ciężar, że mi spada po prostu z serca.
Mhm. Mhm. No właśnie, ja ci, ja ci chciałem jak najszybciej ten napisać.
Mm, I tak, także super. Cieszę się, że miałeś taką przygodę, a teraz czekamy na pizzę, bo tak jak mówiłam, dzisiaj nie było mnie cały dzień w domu, Zygmunt pracował, więc na obiad, yy, no, na obiad yy, zamówiliśmy pizzucha.
Czy pracowałem, latałem trochę, trochę, trochę coś.
I mamy kolejny dzień, jedziemy właśnie wybierać Zygmunta. Tutaj przyszedł e, się przywitać. Słuchajcie, Zygmunt złamał co, palec czy rękę?
Dłoń.
Dłoń.
Złamałem kość śródręcza.
Tak, więc no cóż, kiedy to się stało? Dwa dni temu chyba. No i jest w domu. Zygmunt teraz będzie przez najbliższe dwa tygodnie w domu.
Czekaj, bo tutaj nie widzę. O, tak, hurra!
Tak, a w ogóle gdzie masz gips? Chciałabym zapytać. No.
Ja nie mam gip, gipsy, tylko <laughs> mam e, usztywni, mam, mam szynę.
Szynę.
Ja mam sobie to smarować, ściągać i zakładać, ściągać i zakładać, więc co jakiś czas będę miał założone.
Weź jej to.
Jak mi się te kremy będą wchłaniały, to, to, to będę miał zdjęte.
Znudzi. <laughs>
Ale nie, cieszę się, znaczy cieszę się. No, fajnie być w domu czasem.
W sumie ja właśnie mówiłam Zygmuntowi, że może jego ciało dało mu teraz znać, że musi sobie odpocząć. Ale tak czy tak jedziemy właśnie do Castoramy, czy tam do innego sklepu jeszcze zobaczymy. Musimy wybrać dzisiaj farbę dla Julianki do pokoju i musimy wybrać podłogę. Więc jestem bardzo podekscytowana i mam nadzieję, że uda się wszystko znaleźć szybko i bez problemu, dlatego że ja nawet nie jestem jeszcze do końca zdecydowana na jakieś kolory. Mam po prostu nadzieję, że jak zobaczę coś w sklepie, no to mm, stwierdzę, że to jest to i weźmiemy. Tak samo z podłogą. Nie mam... Mam może taką ogólną wizję, jakiś zarys jej pokoju, ale nic tak naprawdę szczególnego. I dzisiaj wszystko będzie się tworzyło po prostu w tej wyobraźni. Mam nadzieję, że zakupy będą udane, a teraz ruszamy, bo chcemy wyrobić się przed drugą drzemką Julianki, bo znowu wróciłyśmy do dwóch drzemek, o tym wam nie mówiłam, taka ciekawostka.
Problem is for me, I need an eternity. So tell me,
No i próbujemy wybrać teraz podłogę. Nie do końca wiemy, jaka jest różnica w rodzajach tych paneli, także Zygmunt poszedł do obsługi, a ja sobie patrzę i oglądam, jakie w ogóle chcemy kolory. Jeszcze przy okazji postanowiliśmy zerknąć na dywany, bo wybraliśmy już podłogę w komforcie, panele i mm, ten mi się strasznie, znaczy wybrałam, znaczy wybrałam, położyłam tutaj ten, no jest ładny, ale mam taką zagwozdkę, czy ja właściwie chcę jej robić taki stonowany ten pokój i chyba nie. I zobaczcie, no ten jest przepiękny. Ale i tak na razie chyba nie będziemy brali, tylko dopiero jak zrobimy resztę i zobaczymy, czy to będzie pasowało po prostu.
Ten jest bardzo miły. Piesko...
Idealny pod naszego pieska.
No, pieskowi by się podobał na pewno. Trzeba by go zapytać, czy można tu wpuścić pieska, czy on może się położyć, przetestować. Zostawić ślady na każdym. Fajny jest.
Jest miły, ale nic poza tym. No. Zastanawiam się tylko, czy on nie jest zbyt szary.
Ten różowy?
Nie, ten.
To jest taki...
No ja wiem, że prawie biały.
tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on.
Okej, jesteśmy już w drodze powrotnej, jeszcze wstąpiliśmy w jedno miejsce teraz i wracamy do domu. Udało się dokonać wyboru farb, nie było łatwo, w ogóle zmieniliśmy całkowicie koncepcję, która gdzieś tam początkowo we mnie bardziej kiełkowała, ale to na spokojnie opowiem Wam w domu. Nie spodziewałam się, że wybierzemy takie kolory, może tak, ale ostatecznie jestem bardzo zadowolona. Mamy kolejny dzień z rzędu. Wczoraj kupowaliśmy farbę, którą zaraz Wam pokażę i powiem, na co się zdecydowaliśmy.
Ale ja ogólnie mam wrażenie, że ja w tym vlogu jestem po raz pierwszy jakoś tak lepiej ogarnięta. No nic, nie wiem co w ogóle z tego będzie. Dawno nie miałam takiego miszmaszu i nie wiem jak to wyjdzie w montażu przez te dogrywki, które, które też robił Zygmunt i tak dalej. Z tego powodu, że Zygmunt złamał rękę, co jest oczywiście sytuacją losową, nasz cały rytm tygodnia się trochę zaburzył i mimo, że z jednej strony fajnie, no bo jest w domu, jesteśmy wszyscy razem, to jednak y, musimy trochę nauczyć się funkcjonować w tej rzeczywistości. Wiecie jak to jest. Ja z Julianką w tygodniu y, jestem raczej sama przez połowę dnia i mamy jakiś tam swój rytm, ona też jest do czegoś innego przyzwyczajona. I już wczoraj miała tak, że wstała, zobaczyła, że jest tata. Wiadomo, ona nie rozumie, że jest po, czy to jest poniedziałek, czy to jest niedziela i tak dalej, ale czuła, że jest inaczej po prostu. No i po prostu musimy się nauczyć troszeczkę funkcjonować w tej rzeczywistości. To chodź pokaż mamie. Julianka jest taka śmieszna, słuchajcie, próbuje już się naprawdę bardzo mocno komunikować. E, używa słów. Dzisiaj na przykład mnie bardzo zaskoczyła, bo pokazała na banana i powiedziała, y, i zaczęła mówić nana. Ja zawsze pytam Juliankę, czy chce banana i ona zapamiętała to nana, tak? I zaczęła pokazywać na tego banana. Ja myślałam, że chodzi jej o biboxa, bo obok też stała woda. <laughs> I zaczęła mi dawać tą wodę, a ona kręci mi głową, że nie. Nana, nana. Zapytałam, czy chodzi o banana i od razu się uśmiechnęła, pokiwała głową, więc fajne jest to, że już naprawdę ta komunikacja jest zupełnie na takim innym poziomie. Tak, żabko? Nie ma tu nic. Popatrz, mama zabrała. Była jakaś śmietka przyklejona, wiesz? No, B tam było, mama zabrała, wiesz? I mam tutaj kolory, które wybraliśmy, już Wam dokładnie pokażę. Na wstępie muszę dodać, czekajcie, bo to jest trochę ciężkie. Na początku koncepcja była taka, y, która się gdzieś tam zrodziła tuż przed wyjazdem do sklepu, żeby Julianka miała tutaj kolory mm, róż i taki śmietankowy, waniliowy. No i zaczęliśmy szukać właśnie takich kolorów, koncentrowaliśmy się na tym i w sumie potem zrodziła się u mnie taka myśl, że hej, czemu za wszelką cenę chcę, żeby Julianka ten pokój miała różowy, żeby on był taki mimo wszystko trochę stonowany, no bo też my mamy meble, będzie drewno i będzie biel, więc to wszystko byłoby dość stonowane. I wpadłam na to, że przecież na pewno przyjdzie czas w jej życiu i to pewnie za dwa lata, za trzy lata zobaczymy, gdzie Julianka zapragnie mieć różowy pokój. Wejdzie w fazę lalek Barbie, domków dla lalek i, i w taki różowy dziewczęcy świat. I wtedy będzie to dobry moment, żeby zrobić jej różowy pokoik, z którego na pewno bardzo się ucieszy i będzie najszczęśliwsza na świecie. A robiąc jej teraz różowy pokój, i nam by się to znudziło w domu, no i tak samo dla niej już później właśnie na tym etapie nie byłoby to nic nowego. Dlatego całkowicie odrzuciliśmy różowy kolor, zrezygnowaliśmy z różu i już Wam pokażę, na co się zdecydowaliśmy. Kupowaliśmy ogólnie farby z firmy Beckers i doradził nam je pan. One mają ponoć najmniej tych różnych substancji chemicznych i tak dalej, więc są idealne dla Do pokojów dziecięcych. Pierwszy kolor, słuchajcie, to jest przepiękny kolor w odcieniu Melon Juice. Tutaj macie go na rysunku. On jest taki, no melonowy po prostu, troszeczkę taki pastelowy pomarańcz. Zobaczymy oczywiście, jak wyjdzie na ścianie. Może pomarańcz to za dużo powiedziane, on jest taki kremowy, no jak melon, po prostu jak melon. A drugi kolor to jest, nie wiem nawet jak to przeczytać, tutaj go macie. Yy, Oyster? <laughs> Nie wiem, ale na tym próbniku, na tym wzorniku w sklepie wyglądał na taki pastelowy, ładny niebieski i sądzę, że połączenie tych dwóch kolorów będzie wyglądało naprawdę ładnie. Zależało nam na tym, żeby mieć tutaj dwa kolory, ponieważ plan jest taki, że na dwóch ścianach będzie jeden kolor, na dwóch inny. I do tych kolorów będą pasowały zarówno te białe dodatki, jak i drewniane, a inne dodatki w stylu jakiś dywan, obrazki i tak dalej chciałabym zrobić w takich żywych, intensywnych kolorach. Tutaj nawet taką z marszu <laughs> znalazłam inspirację, jak ta tęcza. I będzie to, uważam, wyglądało naprawdę pięknie, więc Julianka będzie miała kolorowy, dziecięcy pokoik. I powiem Wam szczerze, że jeszcze jakbym miała decydować nawet rok temu, jaki pokój zrobię Juliance, to pewnie poszłabym w beże, w takie właśnie pudrowe róże, wyważone kolory, w jakieś kremy. Chciałabym, żeby to wszystko było takie, wiecie, spójne. Ale teraz, jak już Julianka ma ponad roczek, ja widzę, jakim ona jest dzieckiem, jaka jest wesoła, jak się uśmiecha, to po prostu stwierdziłam, że pasuje do niej taki kolorowy pokoik i też taki dostanie, także już nie mogę się doczekać. Podłoga też oczywiście jest wybrana, podłogi Wam chyba nawet nie nagrałam, nawet nie zrobiłam żadnego zdjęcia, ale jest jasna, więc wydaje mi się, że będzie wyglądała bardzo fajnie.
Letting go. Mm. Letting go.